Siemaneczko, witam niestety po dłuższej przerwie, ale miałem sporą awarię komputera, niestety OBS totalnie nie chciał z nami współpracować. Mam nadzieję, że będzie ok, dajcie znać na początku, jak jakość, jak grafika, jak dźwięk, wszystko jak działa, bo jak nie, to będziemy poprawiać. Długo walczyłem, mam nadzieję, że już jest ok i mam nadzieję, że już będziemy normalnie, regularnie teraz na bieżąco lecieć. Słuchajcie, na początek Pets Go i update z naszego złodziejskiego update'u, który wszedł wczoraj po południu. Ja to robię oczywiście dzisiaj samego rana. Ogarniamy w międzyczasie, udało mi się wbić 52 poziom już naszej masterki. Mamy pierwszą masterkę Rolling na 99. Słuchajcie, tutaj kapy coś dają, to nie jest tak jak w Petsimie. Tutaj kapa daje nam dwa razy większą szansę na zdobycie Titanica. Mamy troszkę rzeczy, zaraz sobie je ogarniemy. Huge też troszeczkę nam się udało już kupić, zebrać. Niestety na razie nic nowego nie dropnęliśmy, słuchajcie, więc tak mniej więcej wygląda nasz update, że skupiamy się dosłownie tutaj na thievingu, czyli na podkradaniu, złodziejstwu tego, co się da. Oczywiście standardowe mamy 4 lockpicki darmowe, później no niestety musimy sobie już albo z paka, który na tą chwilę kosztuje 800 milionów, albo zdobyć go z jakichś skrzynek. Udało mi się kupić 5 skrzynek za zdobyte rzeczy. Już zaraz sobie je otworzymy, słuchajcie. Na dzień dobry mamy 5 skrzyneczek, więc klikniemy sobie jedną. Mamy tutaj same, dobra, dużo rzeczy jest naprawdę z tych... A, dobra, tutaj teraz to mamy... O, mamy scrolle, które dają nam plus 50%. Mamy scrolle, które dają nam lucka, które dają nam speeda i większą szansę na sukces. Na tą chwilę mój najlepszy niestety to jest gold. Pomyślimy nad zakupem nowego. Ciekawe, czy te scrolle, które mamy tutaj, niestety nie, one są tylko i wyłącznie do miningu. Udało mi się uzbierać 220 tysięcy boostów, ale zostawimy sobie je wtedy, kiedy dołożą to jakąś godpotkę, bo jak wiemy, dokładają. Dobra, odpalamy sobie drugie. Z drugiego też niestety nic za ciekawego, za wiele nie mamy. Oczywiście tutaj głównie byśmy chcieli jakiegoś lepszego lockpicka niż golda. Otwieramy sobie trzecią, czwartą i piątą. Niestety lockpicków widać, że nie widać, więc niestety nie mamy. Tu jakieś tam potki, nie potki i tak dalej. Tu oczywiście nic nam też ciekawego nie poleciało z takich lepszych rzeczy, ale trochę tego nam się przyda. W ogóle one są teraz ultra drogie, po 5-6k mi się daje, że one i tak, i tak ostro stanieją, tak jak te do miningu. Tutaj one kosztują już po kilka dosłownie coinów, jest ich tak mega, mega dużo. Zostało nam 8, możemy sobie otworzyć je wszystkie na raz. Poleciał nawet nam jakiś egzotik jeden z powrotem, więc otworzymy sobie z powrotem egzotika. Niestety żaden inny lockpick nam tutaj nie poleciał. Mamy dwa epickie, otworzymy sobie je też dwa naraz, ale tutaj już nic dosłownie ciekawego nie mamy. Mamy dwie wędki, które ostro lecą na cenie, więc będę musiał chociaż jedną, jak nie dwie, a chociaż myślę, że jedną sobie zostawię. Jedną sobie będzie trzeba koniecznie, słuchajcie, sprzedać. Tak to wygląda, mamy troszkę scrolli, mamy Nic więcej super ciekawego nie mamy. Mamy dużo tych kilofów, które są już praktycznie nic nie warte. Chętnie jak chcecie, to im wam podaję. Mamy, słuchajcie, też nasze jajeczka, które mamy razy 100, razy 10, razy 1. Czekamy też na Titanica i jakiś specjalny klucz. Tutaj oczywiście pada nam data, sorry, nie tutaj. Tutaj oczywiście nam pada data 28 luty 25 roku, czyli tak jak wypada nam na update'a. Dajcie znać wszystko oczywiście jak działa, zapraszam na Discorda. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, czekam, żeby tego było więcej. Mam nadzieję, że w końcu wrócimy sobie do live'ów. Dobra, słuchajcie, na tą chwilę nie możemy nic kupić, nie mam tych exotic artefaktów, mam mityczne, ale na legendarną skrzynkę to myślę, że troszeczkę się nam nie opłaca. Dobra, otworzymy sobie te jajka, bo ponoć te huge i możliwe, że te pety też dają jakiś boosta do złodziejstwa. Tak samo jest z miningiem, że jak macie pety zdobyte tam od miningu, zakładając te pety, macie wtedy boosta i one będą lepiej wam jednak tutaj próbować coś zrobić. Dobra, otworzymy sobie, aha, jajko, dobra, mamy ich tutaj 5 razy 100 to jest jajko, zobaczymy, co nam tu wypadnie. Najlepszy pet niestety na 25k, więc on nie jest na pewno zbyt dobry. Zobaczymy sobie z ciekawości tylko 25k. To nie ten. Czy to był ten? To był ten, Prison Dog. Aczkolwiek na nim nic, chyba że jak sobie go założymy, spróbujemy sobie go założyć. Zobaczymy, czy ona tutaj coś daje. Jezu, tego jest tak dużo, że Pet Charmsy. Dobra. Tu nam daje Lucky Pety. Albo nie widzę, albo te słabe pety nie dają nam nic. Tu nam daje oczywiście po 50% każdy z huge'y. Dobra, szybko patrzę, ale dobra, nic nie widzę. Więc aha, bo to w ogóle nie ten pet się założył, który miał się założyć. Dobra, ty złaź. Automatycznie mi się tutaj pety zakładają. Look mode. Dobra, sami. Nie, dobra, o, czekajcie, bo mi się to wszystko teraz pogmatwało. Dobra, później sprawdzimy, jak nam może wypadnie jakiś lepszy pet, bo tutaj coś nam szwankuje. Dobra, otworzymy sobie, słuchajcie, 5 jajek. Zobaczymy, co nam teraz wyleci. 5 razy powinno być 5 niby. Chociaż nie, wtedy nam się chyba 5 otworzyło po zwykłym kliknięciu. Dobra, mamy na 100 kapeta. Dobra, już mam się tutaj wszystko, już wszystko ogarnąłem. Kliknięcie na raz nie jest jako open, tylko jako open 5. Dlatego to każde jajko otwiera nam się pojedynczo i jest 100 razy lepsza szansa na peta. Dobra, to odpalamy sobie ostatnią piąteczkę. Zobaczymy, czy będzie coś lepszego niż 100k. Mógłby być jakiś ciekawszy pecik, ale no niestety nie. No niestety 100k to jest nasz najlepszy pet na tą chwilę, ale mamy też troszkę słabsze jajka razy 10, razy 1. Otworzymy sobie 30 tych razy 10. Zobaczymy sobie nam tutaj, co nam z tego wyleci. Może coś nam ciekawego wpadnie.
Ale chyba nie, bo jakoś tak totalnie nie przeciągnęło i lecą jakieś takie ultra słabe rzeczy. Odpalimy sobie jeszcze 30, no bo byśmy tak z jednego chociaż lepszego peta chcieli, żeby go dosłownie sprawdzić, ale niestety on to z nami nie współpracuje. Spróbujemy jeszcze raz założyć peta na 100k. Gdzieś on tu powinien być na drugiej planszy. Dobra, mamy tu pety na 100k i to jest tak, ten. Aha, ale tutaj nam nic na tą chwilę nie wychodzi. Już tu szybciutko patrzę, bo nic innego tu już na 100k nie mamy. Czekaj, ten, dobra. Dobra, spróbujemy założyć jego. Czy on nam w ogóle coś da? Nie ten. Ajku. Dobra. Wiecie co, potem chyba powalczymy z tym, bo tutaj albo coś mi nie działa, albo ja coś nie ogarniam. I jeszcze raz spróbujemy. No i on nam się zmienia. Dobra. Później będę z tym walczył, później zobaczymy, co to tam tutaj dokładnie działa. Teraz sobie, słuchajcie, standardowo na sam koniec otworzymy chociaż jedną godpotkę. Zobaczymy, czy nam coś poleci. One teraz nie są takie ultra drogie. Mamy w ogóle bardzo dużo potek i to będą nasze pomysły na następny odcinek. Dobra, mamy pakieta. Bierzemy sobie gold potkę. Będziemy mieli, słuchajcie, odcinek z otwierania Instant Luck Potion czwórek na 2,5 miliona procent. Zrobimy sobie jakiś 1 giga opening, bo mamy i blazingu, wszystkiego, więc tak z 10k otworzymy sobie na odcinku. Innym razem mamy też dużo innych tam w tysiącach jajek. No i to, ale to poczekamy, tak jak mówiłem, jak nam wypadnie coś, że jakieś godpotki będzie wyrzucało, wtedy otworzymy sobie i te boosty też. Dobra, tu wszystko mamy odpalone, co byśmy mogli mieć odpalone. Ja roluję godpotkę, mam nadzieję, że nas przeteleportuje do jajka, ale niestety nie, pet na 120M jest to najlepszy pet, który nam w tym momencie padł. Więc słuchajcie, no tak to wygląda, mam nadzieję, że wszystko działa tak, jak działać powinno. Widzimy się dziś wieczorem albo jutro z odcinka nowego z Pet Simulatora. Póki co, dzięki bardzo, do zobaczenia i do następnego, cześć.